Tom pierwszy, rozdział dziesiąty. Pamiętnik starego subiekta. W kolejnym rozdziale ponownie powracamy do wspomnień Ignacego Rzeckiego. W początkowych dniach maja zanotował, że nowy sklep został już otwarty. Wokulski poczynił bowiem wiele inwestycji. Oprócz sklepów mieli dwa magazyny, nowych pracowników, powóz i furmana. Wszystko to mimo niepewnych czasów. Jak pisał w pamiętniku, ależ europejska wojna, mówię, wisi na włosku. W takim razie na pewno czeka nas bankructwo. Żartuj z wojny, odpowiada Staś. Cały ten hałas uspokoi się za parę miesięcy. A my tymczasem zdystansujemy wszystkich współzawodników. Jak się później okazało, żadnej wojny nie było, a poczynione inwestycje zwróciły się z nawiązką. No i wojny nie ma. W naszym sklepie ruch jak na odpuście. Do naszych składów zwożą i wywożą towary jak do młyna, a pieniądze płyną do kas nie gorzej od plew. W dalszej części pamiętnika Ignacy powrócił myślami do swej młodości, kiedy również przewidywano wybuch wojny. Był rok tysiąc osiemset czterdziesty szósty, kiedy Ludwik Napoleon uciekł z więzienia i kolejne dwa lata upłynęły na wielkim rozgardiaszu. Przygotowywany do tej chwili Ignacy zastanawiał się, czy to już czas, aby wyruszyć na wojnę. Miał wiele wątpliwości. Gdy radził się wuja Raczka, tego, który ożenił się z jego ciocią, ten zawsze odpowiadał: poradzę ci jak ojciec, chcesz, mówię ci, to idź, a nie chcesz, mówię ci, to zostań. Pewnej nocy we śnie ukazał się Ignacemu nieboszczyk ojciec, który powiedział: pamiętaj, Wisusie, czegom cię uczył. Przez kolejne dni Rzecki nie mógł sobie znaleźć miejsca i ciągle rozmyślał, czy nadszedł już czas. Nawet praca w sklepie zaczęła go mierzić. Ponownie więc udał się do wuja po radę. Raczek, leżąc w łóżku schorowany, odrzekł: wiesz co, poradzę ci jak ojciec. Chcesz? Idź. Nie chcesz? Zostań. Ale ja, gdyby nie podłe moje nogi, dawno bym już był za granicą. Bo i twoja ciotka, mówię ci, tu zniżył głos, tak okrutnie miele jęzorem, że wolałbym, mówię ci, słuchać baterii austriackich armat, aniżeli jej trajkotu. Co mi pomoże smarowaniem, to mi zepsuje gadaniem. Następnie kazał mu otworzyć kufer, w którym ukryte były ich oszczędności, i wręczył mu piętnaście pół imperiałów. Następnie pożegnali się płacząc. Rzecki udał się do sklepu i rozmówił się z Janem Minclem, który od zawsze zachęcał go, aby szedł walczyć o wolność. Podziękował mu za pracę i opiekę. Mincel wypłacił mu należne pieniądze za pracę z dodatkową gratyfikacją. Wychodząc, spotkał Augusta Katza, który również postanowił wyjechać na wojaczkę. W dalszej części pamiętnika Rzecki szczegółowo opisuje wojenną wyprawę. Był to rok tysiąc osiemset czterdziesty ósmy i w całej Europie szalała tak zwana wiosna ludów. Warszawa znajdowała się wtedy pod zaborem rosyjskim. W marcu tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku w zaborze austriackim wybuchło powstanie węgierskie i to właśnie tam wyruszył Ignacy z Augustem.
Razem chcieli wspomóc Węgrów w walce ze wspólnym zaborcą. W powstaniu tym brało udział wielu Polaków, między innymi generał Józef Bem, Henryk Dębiński, Józef Wysocki i Ignacy Czernik. W trakcie wyprawy wojennej Ignacy zaprzyjaźnił się z Augustem Katzem. W pamiętniku można przeczytać: od tej pory mówię, że najtrwalsze stosunki zawiązują się na placu bitwy. Na wojnie wiodło im się różnie. Raz zwyciężali bitwy, raz przegrywali. Finalnie powstanie upadło, a wojacy udali się w stronę Turcji, aby tam znaleźć schronienie przed Austriakami. Pewnej nocy okazało się, że August Katz popełnił samobójstwo. Walka o niepodległość była dla niego wszystkim. Nie mógł znieść porażki. Ignacy bardzo przeżył śmierć przyjaciela. Jak pisał w pamiętniku, w parę dni po śmierci Katza weszliśmy do Turcji, a przez dwa lata następne ja, już sam, tułałem się po całej Europie. Byłem we Włoszech, Francji, Niemczech, nawet w Anglii, a wszędzie nękała mnie bieda i żarła tęsknota za krajem. W końcu nie wytrzymał i w grudniu tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku dotarł przez Galicję do Tomaszowa. Jako były powstaniec powrót do zaboru rosyjskiego wiązał się z odbyciem kary. Może się to wydawać dziwne, przecież on walczył z Austriakami, a nie z Rosjanami. Powstanie węgierskie było jednak tłumione zarówno przez wojska austriackie, jak i rosyjskie, które przyszły im z pomocą. Co ciekawe, w szeregach armii rosyjskiej, która tłumiła powstanie węgierskie, również służyli Polacy, między innymi Romuald Traugutt, późniejszy bohater narodowy i dowódca powstania styczniowego, tego, w którym uczestniczył Wokulski. Za karę wysłano Ignacego do Zamościa, gdzie pracował przy wyrębie drzew. Ciekawe jest to, że pisze o tym fakcie z radością. W pamiętniku czytamy: Nigdy zaś nie zapomnę radości, jakiej doznałem, usłyszawszy, że mam jechać do Zamościa. Właściwie tom nawet nie bardzo jechał, a raczej szedłem, ale z jakąż uciechą. W Zamościu bawiłem rok z czymś, a żem dobrze drwa rąbał, więc byłem co dzień na świeżym powietrzu. Trzeba jednak pamiętać, że lalka została napisana pod zaborami i jej treść musiała zostać zaakceptowana przez cenzora. Proszę zwrócić uwagę, że Wokulski również dobrze wypowiadał się o czasie spędzonym na syberyjskiej zsyłce. W dalszej części pamiętnika Ignacy pisze, że dzięki wstawiennictwu Jana Mincla wyszedł z więzienia w lutym tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego roku i zaczął pracę u niego w nowym sklepie na krakowskim Przedmieściu. W starej placówce na Podwalu został bowiem brat Jana, Franz Mincel. W trakcie wojennej tułaczki Ignacego zmarła jego ciotka i jej mąż, Wujraczek. Po pięciu dniach podróży furmanką Ignacy dotarł do Warszawy.
gdzie przywitał go Jan. Wieczorem świętował z oboma braćmi Minclami. Mimochodem wspomnę, że nie było tygodnia, w ciągu którego bracia Minclowie nie pokłóciliby się i nie pogodzili przynajmniej ze dwa razy. Co zaś jest najosobliwszym, że przyczyny swarów nigdy nie wypływały z interesu natury materialnej. Owszem, pomimo największych nieporozumień, bracia zawsze poręczali swoje kwity, pożyczali sobie pieniędzy i nawzajem płacili długi. Powody tkwiły w ich charakterach. Jan Mincel był romantyk i entuzjasta, Franz spokojny i zgryźliwy. Jan był gorącym bonapartystą, Franz republikaninem i specjalnym wrogiem Napoleona trzeciego. Nareszcie Franz Mincel przyznawał się do niemieckiego pochodzenia, podczas gdy Jan uroczyście twierdził, że Minclowie pochodzą ze starożytnej polskiej rodziny Miętusów, którzy kiedyś, może za Jagiellonów, a może za królów wybieralnych, osiedli między Niemcami. Nawet zgon Franza, który w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym zmarł na karbunkuł, nie obszedł się bez awantury. W ciągu trzech ostatnich dni obaj bracia po dwa razy wykleli się i wydziedziczyli w sposób bardzo uroczysty. Mimo to Franz cały majątek zapisał Janowi, a Jan przez kilka tygodni chorował z żalu po bracie i połowę odziedziczonej fortuny, około dwudziestu tysięcy złotych, przekazał jakimś trzem sierotkom, którymi nadto opiekował się do końca życia. Dziwna była to rodzina. W dalszej części pamiętnika Rzecki głowił się nad motywacjami ciągłych działań Wokulskiego. Po co wyjechał do Bułgarii? Po co rozszerzył działalność sklepu? I po co zabiegał o względy arystokracji? Przeprowadzka do nowego sklepu cieszyła Ignacego z jednym wyjątkiem. Otóż wiązało się to również z przeprowadzką do innego mieszkania. Był on bardzo zżyty ze swym małym pokoikiem, jednak pewnego dnia Wokulski bardzo go zaskoczył. Okazało się, że bez wiedzy swego przyjaciela zorganizował mu przeprowadzkę do nowego miejsca, gdzie wszystko ustawiono dokładnie tak, jak było w starym mieszkaniu. Zadbano nawet o najdrobniejsze szczegóły. Jak pisał, może to się wyda komuś śmiesznym, ale ja miałem łzy w oczach. Patrzyłem na jego surową twarz, smutne oczy i prawie nie mogłem wyobrazić sobie, że ten człowiek jest tak domyślny i posiada taką delikatność uczuć. Bo żebym mu choć wspomniał o tym, on sam odgadł, że mogę tęsknić za dawną siedzibą i sam czuwał nad przeprowadzeniem moich gratów. Następnie opisał, jak wiele osób próbowało już zeswatać Wokulskiego. Wiele kobiet starało się o jego rękę, ale ten nigdy nie okazywał zainteresowania. Rzecki nie zdawał sobie sprawy, że Stach zakochany był w Izabeli. Nie wszyscy jednak darzyli Wokulskiego sympatią. Jedząc na mieście, Rzecki był świadkiem rozmowy nieznanych mu osób, w której zarzucano Stanisławowi, że dorobił się w nielegalny sposób.
Przynajmniej ludzie, którzy otrzymali jego pomoc, byli za to wdzięczni. Furman Wysocki wielokrotnie dziękował za wyciągnięcie z nędzy i dzielił się tą wiedzą z wieloma osobami. Albo ta dziewczyna, która pisała do niego od Magdalenek. Przypomniałam sobie jedną modlitwę z dziecinnych czasów, ażeby modlić się za Pana. Zdziwienie Ignacego wzbudził niejaki pan William Collins, który uczył Stacha języka angielskiego. Ponadto dziwiła go znajomość z panią Meliton. Nie miał pojęcia, kim była ta kobieta. Zauważył, że za każdym razem, kiedy Wokulski się z nią spotkał, w kilka dni później dochodziło do jakiegoś ważnego wydarzenia politycznego. Raz była to informacja o kongresie pokojowym, raz o zamachu w Berlinie. W dalszej części pamiętnika opisał nowych subiektów pracujących w sklepie. Jednym z nich był Żyd Henryk Szlangbaum, kolega Wokulskiego z czasów syberyjskiej zsyłki. Niestety nie był on lubiany przez żadnego z kolegów. Ignacy stwierdził: w ogóle, może od roku, uważam, że do starozakonnych rośnie niechęć. Nawet ci, którzy przed kilkoma laty nazywali ich Polakami mojżeszowego wyznania, dziś zwą ich Żydami. Zaś ci, którzy niedawno podziwiali ich pracę, wytrwałość i zdolności, dziś widzą tylko wyzysk i szachrajstwo. Słuchając tego, czasem myślę, że na ludzkość spada jakiś mrok duchowy, podobny do nocy. W dzień wszystko było ładne, wesołe i dobre. W nocy wszystko brudne i niebezpieczne. Pewnego razu Wokulski dosłyszał rasistowskie przytyki Lisieckiego. Natychmiast wstał i odezwał się surowym tonem. Panie Lisiecki, pan Henryk Szlangbaum był moim kolegą wówczas, kiedy działo mi się bardzo źle. Czy byś więc pan nie pozwolił mu kolegować się ze mną dziś, kiedy mam się trochę lepiej? Lisiecki zmieszał się, czując, że jego posada wisi na włosku. Ukłonił się, coś mruknął, a wtedy Wokulski zbliżył się do Szlangbauma i uściskawszy go, powiedział: Kochany Henryku, nie bierz do serca drobnych przycinków, bo my tu sobie po koleżeńsku wszyscy docinamy. Oświadczam ci także, że jeżeli opuścisz kiedy ten sklep, to chyba razem ze mną. Szlangbaum miał piątkę dzieci na utrzymaniu. Miał bogatego ojca, ale nie chciał od niego brać pieniędzy. Jak stwierdził Ignacy, rzecz ciekawa. Ojciec Szlangbauma jest lichwiarzem, a syn, żeby od niego grosza nie wziąć, bieduje po sklepach jako subiekt. Następnie opisał kilkudniową wizytę Mraczewskiego, który przyjechał z Moskwy wraz z trzema podejrzanymi kolegami. Przywieźli jakieś paczki broszur i rzekomo mieli oglądać coś w sklepie. Dziwne znajomości Wokulskiego, tajemnicze spotkania i niewyjaśnione zbiegi okoliczności sprawiły, że Rzecki podejrzewał Stacha o działalność konspiracyjną. W dalszej części pamiętnika opisał kobietę, z którą według niego Stach powinien się ożenić.
Nie znał jej nazwiska, wiedział jedynie, że ma córkę Helunię. Podejrzewał, że jest wdową. Następnie opisał ceremonię poświęcenia nowego sklepu. Główna uroczystość odbyła się w wielkiej sali hotelu europejskiego. Salę ubrano w kwiaty, ustawiono ogromne stoły w podkowę, sprowadzono muzykę i o szóstej wieczór zebrało się przeszło sto pięćdziesiąt osób. Kogo by tam nie było. Głównie kupcy i fabrykanci z Warszawy, z prowincji, z Moskwy, ba nawet z Wiednia i z Paryża. Znalazło się też dwóch hrabiów, jeden książę i sporo szlachty. O trunkach nie wspominam, gdyż naprawdę nie wiem, czego było więcej, listków na roślinach zdobiących salę czy butelek. Dopiero wtedy, w trakcie tej imprezy, Rzecki dowiedział się od pijanego Mraczewskiego, że wszystko to, co robi Wokulski, jest dla Izabeli Łęckiej. Jak powiedział, żabcia ze starym wszystko zrobi, co jej się podoba.